Pierwsze prace remontowe rozpocząć się mają w czerwcu i potrwają przez maksymalnie 8 miesięcy. Centrum handlowe ma się zmienić nie do poznania, a przy tym wszystkim klienci nie odczują żadnego dyskomfortu, ponieważ prace prowadzone będą w nocy.
Po godzinie 21 przychodzi firma. Stawia taki namiot foliowy w polu, w którym będzie działała. Mówimy o płytkach, tak? Bo gdyby inne działania wymagają trochę innej technologii. Wygradza tym samym witryny najemców po to, żeby tam się nie nakurzyło, nie zniszczył się towar. Przychodzi maszyna, która, bo gdyby faktycznie skuwanie ręczne tych płytek nie ma sensu, <clears throat> która zbija te płytki, jednocześnie frezuje podłogę. W momencie, kiedy są wyfrezowane, czyli podłoże jest przygotowane, przychodzi gdyby kolejny etap działania, czyli położenie płytek. W związku z czym rano widzimy albo gotowe płytki, albo ewentualnie wyfrezowany, ale przykryty czymś jednocześnie, czyli przygotowany pod kolejny etap płytek obszar.
Po remoncie Galaxy ma być jasne i bardziej przyjemne dla klienta niż dotychczas. Głównym wyróżnikiem centrum ma być fontanna o wysokości prawie 22 metrów. Podświetlana będzie światłami LEDowymi. Koszt całego remontu to od 10 do 12 milionów złotych netto. Ponadto centrum kupiło plac po hotelu Neptun.
Przejęliśmy budynek w lipcu zeszłego roku. W Polsce jest tak, że przygotowanie inwestycji, każdej dużej inwestycji trwa niemal tak samo długo, a czasami dłużej niż sama inwestycja. My jesteśmy teraz na etapie przygotowania, to widać w dokumentach, to widać w koncepcjach, to widać w uzgodnieniach z, no ogólnie rzecz biorąc, Urzędem Miasta. Natomiast jakiekolwiek fizyczne prace są możliwe dopiero wtedy, kiedy no, zakończy się ten pierwszy etap prac.
Po rozpoczęciu remontu po 8 miesiącach w centrum handlowym mają być nowi najemcy. Ale zanim skończy się remont, centrum handlowe szykuje dla swoich klientów wiele atrakcji, zaczynając od targów książki, które trwać będą od 18 do 20 maja.
Począwszy od zabaw dla dzieci, przedstawienia teatralnego, poprzez czytanie fragmentów książek przez znanych Szczecinian. Wieczorem zapraszamy na koncert Renaty Przemyk o godzinie 18:30. Wcześniej wystąpi jeszcze dziecięcy zespół Arfik i sklep z ptasimi piórami. Natomiast od godziny 21:00 w sobotę wszystkich klientów zapraszamy na Noc Rabatów.
Prawie każdy weekend będzie przeznaczony na różne imprezy. 26 maja Akademia Malucha i Dzień Matki, a z okazji Dnia Dziecka zabawy i konkursy. No i oczywiście nagrody.
Będzie specjalna bramka z dziurami, w które trzeba będzie trafić piłką, kopnąć tą piłkę. Każda dziurka będzie oznaczona określoną ilością punktów i przez te 2 dni będzie można sobie zgromadzić dużo punktów, no i wygra ten, kto będzie tych punktów miał najwięcej.
Ja zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. 26 maja w Dzień Matki zapraszamy dzieciaki jak zwykle na comiesięczną Akademię Malucha. Tym razem wszystko będzie pod hasłem właśnie dla mamy.
Centrum Handlowe Galaxy chce wychodzić naprzeciw oczekiwaniom klientów, dlatego też zdecydowali się na remont, po którym wizerunek Galaxy ma być przyjaźniejszy. Dodatkowo organizowane są imprezy towarzyszące.